Zobacz, co wyrwałem. Starego iPhone'a? Ale możemy podzwonić, bo znam trik, jak zastrzec numer. O jacie, to dawaj podzwonimy na sto dwanaście. Zwariowałeś? Chcesz, żeby swat do nas przyjechał? Zadzwonimy do baby od matmy. Super pomysł, mogę ja pierwszy?
Tak, halo, tutaj Barbara Liczydło. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, dzwonimy z biura podróży. Czy jest może pani zainteresowana darmową wycieczką?
O, świetnie, akurat mam dużo wolnego w pracy. Odpocznę sobie, naładuję baterię. A gdzie w ogóle lecimy?
Na tamten świat. Kostucha z tej strony.
Co? Ja byłam dobrą nauczycielką. Tylko trzy osoby mają poprawkę w sierpniu. Dlaczego?
Bo pani dni są policzone.
O, wy gówniarze, niech ja was tylko złapię.
Ale ją robiliśmy, Maurycy, trzymaj, teraz twoja kolej. Co ty tam tak klikasz? Wyślij. No co, napisałem do niej es em es a z datą pierwszego września, żeby nie przychodziła już na rozpoczęcie. <laughs> Maurycy, mamy przerąbane, es em esy nie są zastrzeżone.